Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik paznokciowy. Pokażę Wam dzisiaj zestaw od marki Neonail, który miałam przyjemność przetestować i zaprezentować Wam działanie nowości, czyli lakierów trzy w jednym, gdzie macie w jednym lakierze bazę, lakier oraz top. Jest to nowość, jest to naprawdę ułatwienie dla osób, które albo nie zdecydowały się jeszcze na stylizację paznokci lakierami hybrydowymi z braku czasu, z braku jakichś, nie wiem, umiejętności czy strachu przed tym, że trwa to zbyt długo, że jest tych kroków zbyt dużo i że sobie nie poradzicie. To jest naprawdę, myślę, że dla każdego, tak jak sama nazwa wskazuje, jest to banalnie proste. Ja Wam pokażę, jak przejść przez całą stylizację paznokci w domu. Możecie sobie zakupić jeden z setów, sety macie dwa. Jeden basic, czyli taki set, w którym macie jeden lakier hybrydowy, który sobie wybieracie, jaki chcecie kolor, albo ten, który ja mam, czyli Pro Starter Set, w którym wybieracie sobie aż trzy kolory lakierów hybrydowych i sami sobie dobieracie. Nie macie nic narzucone, więc z czternastu kolorów, które są na dzień dzisiejszy dostępne, wybieracie sobie trzy, które uzupełniają Wasz zestaw. W związku z tym, że ja też już jestem, że tak powiem, obyta z tym tematem i od dawna stosuję lakiery hybrydowe, no to wiedziałam też krok po kroku, jak wykonywać taki manikir. Dodatkowo tutaj jeszcze Wam nagrywałam, a mimo wszystko zajęło mi to około piętnastu do dwudziestu minut, myślę, że maks, bo Aleks z Pawłem poszli na spacer wokół tutaj bloków na osiedlu i ja zaraz do nich dołączyłam. Naprawdę zajęło mi to bardzo mało czasu. Jeśli zastanawiacie się, czym w zasadzie się różni ten lakier od tych standardowych, o których do tej pory słyszeliście, no to różni się tym przede wszystkim, że nie ma bazy oraz topu. Nie używacie ani bazy, ani topu, tutaj macie wszystko w jednym lakierze. Lakiery oczywiście są przebadane dermatologicznie, zawierają proteiny jedwabiu i jeśli chodzi o trwałość, myślę, że to jest istotny punkt tego filmu i pewnie wiele z Was jest ciekawych, jak to wypada w stosunku do lakierów hybrydowych takich standardowych oraz zwykłego lakieru. Tutaj możecie się cieszyć taką stylizacją paznokci do czternastu dni, więc myślę, że bardzo fajny wynik. Ja dzisiaj pokazuję Wam paznokcie, to są pięciodniowe, ponieważ ja nagrywałam ten tutorial dla Was pięć dni temu. No i na dzień dzisiejszy żadnego odprysku, jestem no, zachwycona. I teraz przejdźmy może już do tutorialu. Pokażę Wam krok po kroku, jak wykonałam właśnie ten manikir, który mam dzisiaj na sobie.
Push the good ones away. Now I'm hanging out here.
Dobra, no to zaczynamy. E, oczywiście na początku dezynfekcja dłoni, później nadajemy ostateczny kształt paznokciom przy użyciu pilnika. Odsuwamy skórki drewnianym patyczkiem. Ja ten krok pominęłam, y, dlatego że moje skórki już były wcześniej y, przygotowane. Kolejno y, paznokcie matowimy polerką y, i usuwamy ten pył, który gdzieś tam na paznokciach się osadził. Y, paznokcie przemywamy wacikiem nasączonym cleanerem. Nakładamy pierwszą cienką warstwę na płytkę paznokcia i pamiętajcie o zabezpieczeniu wolnego brzegu. Wtedy będziecie mogli dłużej się cieszyć właśnie taką stylizacją paznokci. Kolejno utwardzamy w lampie L E D i nakładamy drugą, również cienką warstwę lakieru. Tutaj znowu pamiętajcie o tym wolnym brzegu. I gotowe. Jest to banalnie proste, po takich dwóch utwardzeniach już macie gotowe paznokcie. Po chwili możecie nałożyć też oliwkę, która Wam nawilży i odżywi skórki. To by było już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że był dla Was przydatny. Jeśli tak, to koniecznie dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, zaglądajcie na Instagram. Do zobaczenia, buziaki, pa!